Witam wszystkich. Dzisiaj zamierzam zabrać Cię do odkrycia serii produktów, które wybrałam specjalnie dla Ciebie. Niczego jeszcze nie zdradzę, ale zaufaj mi, warto. Wszystko zostanie ujawnione natychmiast po otwarciu.
Numer cztery. Ma wymiary stu pięciu centymetrów wysokości na trzydzieści osiem centymetrów szerokości na czterdzieści sześć centymetrów długości, jest wykonany z drewna i wyróżnia się tym, że można go złożyć, gdy nie jest używany, ma półkę do przechowywania butów i kółka ułatwiające przemieszczanie. Kup ten produkt, korzystając z linku w opisie. Numer trzy. Lampa ma wymiary stu dziesięć centymetrów wysokości, trzydzieści centymetrów szerokości i czterdzieści pięć centymetrów długości, jest wykonana z metalu i dostępna w kolorze chromowo-białym lub chromowo-czarnym. Wyróżnia się dużą stabilnością, zdolnością do przenoszenia najcięższych przedmiotów i wytrzymałą konstrukcją. Link do tego produktu znajduje się na dole opisu. Numer dwa. Wykonany z metalu, o wymiarach stu dziewięciu centymetrów wysokości, dwadzieścia osiem centymetrów szerokości i czterdzieści trzy centymetry długości, wyróżnia się niewielkimi rozmiarami, stabilnością i niską ceną w stosunku do oferowanej jakości. Link z ceną tego produktu znajduje się na dole opisu filmu. Numer jeden. Ma wymiary sto dwanaście centymetrów wysokości, dwadzieścia osiem i osiem dziesiątych centymetra szerokości i czterdzieści sześć i pięć dziesiątych centymetra długości, jest wykonany z drewna i dostępny w kolorze biało-drewnianym lub czarno-drewnianym. Posiada również półkę, na której można umieścić telefon komórkowy, portfel lub zegarek. Najbardziej godne uwagi cechy to dobra stabilność, łatwość montażu i oryginalny wygląd. Cenę tego artykułu można sprawdzić za pośrednictwem linku w opisie.